Dobra, pora na rozgrzewkę. Już niedaleko. Siemanko, witam serdecznie, dzień zawodów. Poranek rozpoczynamy od kubka yerby mate, a nawet trzech. Jak widzicie, tutaj woda strukturyzowana, pięćset dwadzieścia osiem herców. W środku krzemień pasiasty, kwarc śnieżny i szungit. Także taki baniaczek słodkiej, żywej wody sobie tutaj produkuję. Słońce wychodzi już nieśmiało zza drzew. Kolejny kubek herbaty wchodzi bardzo dobrze. Też jako ciekawostka powiem, że w okresie zimowym piję herbatę z przyprawami rozgrzewającymi, czyli przyprawami, których używam do kakao. No jest tam między innymi cynamon, kardamon, goździk, imbir, chili, pieprz i, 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 i anyż. Tak. <laughs> Cała ekipa. Cześć, siemanko. Jak widzicie, numer startowy już jest. Czekam na start. Około dwudziestu minut. Ludzi coraz więcej. Sportowy klimat. Biegacze. Ludzie dbający o zdrowie. No i oczywiście zajawkowicze. Tutaj tablica pamiątkowa. Można sobie zrobić zdjęcie. No i powoli ruszam się grzać. Do biegu zostało jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Także niebawem zaczynamy. Zobaczcie, jak to wygląda. Jest Dobra, pora na rozgrzewkę i za dziewięć minut biegniemy. Do zobaczyska. Godzina dziesięć biegu. Niezła zabawa. Górki, pagórki, mróz. Już niedaleko. Świeżo po ukończeniu biegu. Czarci oddech piętnaście kilometrów, Góry Świętokrzyskie. Trasa dała mi popalić. To tak na gorąco kilka słów. Na mecie izotonik, pomarańcze, rodzynki. I słuchajcie, nawet jest makaron z pieczarkami. Także wege opcja. Godzina czterdzieści biegu w śliskich adidasach. Było dużo śmiechu. No i też ciekawostka. szesnaście, dwadzieścia godzin niejedzenia na czczo, piętnaście kilometrów. No i pora na śniadanie. Także dzięki i do usłyszenia za chwilę. Cześć, witam Was ponownie. Dwa dni po biegu. Jak widzicie, ja już w terenie. Wczoraj miałem dzień przerwy, czyli łóżko, jedzenie, spanie, odpoczynek. Dzisiaj już trening. Była herbata, była joga, wszystkie praktyki, ćwiczenia. No i lecimy. Dzisiaj tak na spokojnie, na rozbieganie zakwasów. Robimy tak pięć do dziesięć kilometrów. Jak widzicie, mam tu też obciążniki półtorej kilograma. Biegam w takim sprzęcie, bym miał siłę grać dla Was na gongach, bo duże gongi wymagają też fizycznej siły, malety trochę ważą, a tym bardziej całonocne koncerty, więc bym mógł grać dla Was piękne podróże, mocne podróże, taki właśnie trening. Kilka słów tak na, na szybko e, a propos tego biegu.
Pięknie się biega w lesie, całkiem inaczej niż w mieście czy na szosie. Yy, zabawne było to, że dojeżdżając na miejsce dopiero pomyślałem, że przecież mam śliskie Adida-, Adidasy na ulicę. No i słuchajcie, jak były górki, większe górki i zbiegi, bo była to też trasa rowerowa dla B M X-ów, więc wyjeżdżone, dużo skoczni, też, yy, Świętokrzyskie ma górzysty teren, także no raz zjechałem na kolanie, kilka razy <laughs> pomogły mi drzewa i krzaki. Także przed, y, sobotnim biegiem na masywie Ślęży muszę zdążyć szybko kupić, y, buty trekkingowe. Dużo śmiechu, dużo zabawy, bardzo pozytywni ludzie na trasie. Y, kilka osób też pierwszy raz startowało w takim biegu. Y, dystans, jak wspominałem, to piętnaście kilometrów, było jeszcze pięćdziesiąt jeden. Bardzo cieszę się, że tym razem wybrałem krótki dystans na przetarcie po dwóch miesiącach przerwy. Coś tam rano biegałem, ale to były dystanse takie kilometr, dwa, trzy, żeby tylko podtrzymać formę. Jestem bardzo zadowolony, chociaż te <laughs> podbiegi pod górki dawały mocno po nogach, jak i również zbiegi. Kolejne zawody już niebawem. Zajawka w dzień zawodów, słuchajcie. Poszedłem jeszcze na basen, zrobiłem czterdzieści długości, czyli około kilometr. Szlifujemy formę. No i cóż mogę więcej rzec. Widzimy się na kolejnych filmach. Dzięki, pozdrawiam. Hej! Bieg ukończony. Cały i zdrowy. Proszę bardzo. I biegniemy dalej. Podbijać polskie góry. Hej! Do zobaczenia.